Z nami Łukasz Różański. Kiedy rozmawialiśmy, Łukasz, po tej pierwszej konferencji prasowej, opowiadałeś mi, jak ty robisz te dychy, dycha, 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 ten, te natężenie było trzymane do prawie samego końca?
Nie, no później tam już przy końcu jakoś tam ósemki weszły, <laughs> także nie, nie jakoś, nie jakoś tam mocno, mocno zeszliśmy z rundami, ale, ale, ten, ale, ale, ale cały czas trzymałem do końca. W piątek chyba miałem ostatni sparring.
Piątek czy taki standard, tak? Bo to w sumie tak te, te tydzień przed, osiem dni przed, w tym wypadku dziewięć dni przed, tak się zazwyczaj robi, przynajmniej w Polsce.
No tak, ja strasznie dużo zrobiłem rund od początku stycznia, także i zadaniowych, i sparingowych. Powiem, że nawet nie chcę mówić cyfry, bo, bo pewnie bym się spotkał ze słowami krytyki, ale to tylko i wyłącznie pewnie dla, dla mojego dobra trener tak po prostu to zaplanował.
No dobrze, to co, ciężki zrobił około siedemdziesięciu, osiemdziesięciu rund? A nie, bo ty się uśmiechasz, to rozumiem, że stuwa pękła, tak?
Mocno.
Mocno pękła stuwa, no to rzeczywiście ostro. E, słuchaj, e, słuchaj, e, mówisz, że tak, sto, nie, nie jedna nawet, no to rzeczywiście jesteś przygotowany. E, mówisz, że tak tą wagę trzymasz już od dłuższego czasu. Teraz masz sto trzy, tak generalnie to jest kwestia niezjedzenia kolacji i możesz wchodzić na wagę?
Tak, no myślę, że po prostu rozruch i, i, i można się, można się ważyć.
Tak porozmawiałem z chłopakami, którzy mieli z tobą coś wspólnego, czy to sparingi, no najczęściej sparingi, bo, ale bo tak miałem wrażenie, że ty jesteś bardzo silny fizycznie, a ta siła ciosu, te, te twoje nokauty się biorą bardziej przez kumulację, ale oni mówią, że ta pojedyncza bomba też jest. Krzysztof Zimnoch powiedział fajną rzecz. Ten Łukasz może boksować nie potrafi, ale, ale znokautował mnie, skoro w osiemnastkach znokautował. Także rozumiem, że idziesz w tą stronę.
Yy, słuchajcie, no ja próbuję wszystkiego w ringu, tak? Yy, I serię ciosów, i pojedynczą bombę, no staram się wszystko przerobić, żeby później zagrało po prostu w ringu. No to mnie najbardziej interesuje, żeby moja ręka poszła w górę. I, a jak to będzie, czy to będzie po serii, czy to będzie po, jed-, po pojedynczej, czy to będzie na punkty, naprawdę nie ma to znaczenia największego dla mnie. Chcę wygrać, e, chcę spełnić swoje marzenie i to jest dla mnie najważniejsze.
Nie chciałbym tak upraszczać sprawy, że jesteś prymitywnym osiłkiem, a to jest wielki technik, bo jest generalnie taka narracja. Natomiast wyobrażasz sobie, że ty możesz punktować w tym pojedynku?
Oczywiście, no dlaczego nie? E, no ale
Bo takiego ci nie widzieliśmy jeszcze.
no, po prostu tak wychodziło, tak? E, no ale będę robił to, co mi najlepiej wychodzi.
Rozumiem, że kilka wariantów jest, a to, co będzie, scenariusz będzie się pisał sam.
Tak, no wyjdziemy do ringu, to wiadomo, no, można sobie różne rzeczy planować przed, yy, każdy jakąś tam plan, taktykę ma swój, i, ale nie do końca zawsze to musi zagrać, tak? Trzeba być też przygotowanym na różne inne warianty, także E, trzeba, do, dobrze się trzeba dostosować do, do danego przeciwnika.
Nawet Andrzej Liczyk mi mówił, że w sumie spodziewają się kilku wariantów, także oni nie są tak do końca pewni, że, ty, że ta walka musi być tak, ten, ten obraz tej walki nie musi być tak, jak wszyscy przedstawiają. Spytam cię o jeszcze coś. To, co robi Artur Szpilka, że się odcina. Ty to odbierasz jako jakąś słabość, jakoś nietrzymanie ciśnienia?
Nie, powiem szczerze, nie interesuje mnie on w ogóle, za dużo, za dużo powiedział, nagrał w tych swoich filmikach promocyjnych, sam wie doskonale, co zrobił, także tutaj nie, nie, w ogóle mnie nie interesuje ten człowiek.
Aczkolwiek znając gorącą głowę Artura, mam wrażenie, że ty też go tak specjalnie podszczypnąłeś, żeby on się wkurzył.
Ja go nie podszczypnąłem, po prostu nagrywając takie, takie rzeczy, które powiedział, powinien się też spodziewać riposty, no i, no i ta riposta była, tak? I tak była delikatna.
Niektórzy zawodnicy lubią boksować na wjeździe, bo spalają się przed swoimi, no ale ty sam powiedziałeś, masz tą walkę ze sobą z Izu, akurat to ci chyba nie jest straszne.
Tak, no akurat w, tamtym, w tamtej walce mocno, mocno mnie ludzie tutaj zmotywowali, dopingowali i to mnie poniosło do wygranej i mam nadzieję, że w, ty, w tej walce też tak będzie. Cieszę się, że są kibice, że będę mógł wystąpić przed swoimi kibicami, publicznością tutaj w Rzeszowie. No i zobaczymy, jak to się wszystko potoczy w niedzielę, tak? Będziemy świętować.
Łukasz, jak to, bo rozumiem, że skupiacie się przede wszystkim na walce, natomiast jaki jest przepływ informacji między wami i promotorem, bo sytuacja się tak układa, że walka, która miała się odbyć Jenningsa z Rivasem o tytuł, przeniosła się na wrzesień i słyszę teraz, że tak na dobrą sprawę po tej walce Romanow, który wygrał z Kudriaszowem, to teoretycznie są już głosy, że ta walka Jenningsa z Rivasem może być jakby drugim eliminatorem, a potem Romanow czeka na zwycięzcę. Wiesz coś na ten temat więcej?
Nic nie wiem na ten temat, skupiam się tylko i wyłącznie na tej walce, nie interesuje mnie nic innego, co, co jest dalej, tak? Tylko to, co, to, co tutaj, bo no, to jest najważniejsze, tak? Możemy sobie planować różne rzeczy, no i czasami może nie wyjść, tak?
To teraz podpompuję to trochę. Jeżeli by rzeczywiście tak było, a Kevin Lerena poszedł w dół do Cruiser, no to ewidentnie wychodzi, że wasza walka jest eliminatorem.
Cieszę się bardzo, no, ale skupiam się naprawdę na tej walce, chcę ją wygrać i wtedy będę czekał po prostu na, roz, na rozwój sytuacji.
Oczywiście nie zdradzisz mi do dzisiaj tak samo jak w poprzednich tygodniach nazwisk sparring partnerów tych leworęcznych?
Nie, no tutaj tam podałem u siebie też na, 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 na mediach społecznościowych, że jednym z takich głównych był Dawid Kasperski.
A to przeoczyłem to. Słuchaj, pierwsza runda, wchodzisz ostro?
<laughs> Zostawię dla siebie.
Dzięki wielkie, życzę powodzenia.
Dzięki wielkie.